To jest chyba najmniejsza torba do porodu, jaką kiedykolwiek zobaczycie.
Kilka przekąsek, jeden podkład, jeden pampers, woreczki, chusteczki, podpaski, wkładki laktacyjne. To wszystko dostaje się w szpitalu, nie muszę tego brać, ale po jednej sztuce chociaż na wszelki wypadek. Stanik do karmienia, zwykłe majtki, dwie pary skarpetek, pasta, szczoteczka i szampon. Resztę rzeczy dostanę w szpitalu, takich jak na przykład majtki siateczkowe i inne tego typu rzeczy. Koszula nocna, piżama na przebranie, takie rzeczy dostaje się w szpitalu, ale ja mam swoje. Ręcznik też dostaje się w szpitalu, ale mam swój na wszelki wypadek i ubranie na wyjście. Ubranko na dzień pierwszy, piżamka i ubranko na wyjście. Rodzę w lipcu, ale w Norwegii jest zimno, więc na wyjście musi być coś cieplejszego. Do tego kocyk, otulacz i dwie pieluchy tetrowe. Pieluchy tetrowe również dostaje się w szpitalu, ale ja biorę na wszelki wypadek. I to by było na tyle.
W torbie brakuje mi jeszcze grzebienia do włosów i kapci. A tak poza tym wszystko inne dostaje się po prostu w szpitalu i na stronie jest wyraźnie napisane, żeby nic dodatkowego ze sobą nie zabierać, żeby ten bagaż był po prostu jak najmniejszy.